Witam jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich. Witam wszystkie dzieci, witam młodzież, witam wszystkich opiekunów. Proszę Państwa, 10. Mistrzostwa Gminy dobiegły końca. W związku z powyższym będziemy teraz nagradzać tych, którzy zajęli najwyższe lokaty. Chciałem podziękować wszystkim opiekunom za to, że troszczą się o sport w naszej gminie. Podziękować tutaj szczególnie serdecznie i gorąco panu Andrzejowi Grzachowi za jego serce, zaangażowanie, za tą bezinteresowną pracę. Także panie Andrzeju, jeszcze raz serdecznie, serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, to będziemy już teraz przechodzić do wręczenia dyplomów i medali i w tym miejscu oddaję mikrofon panu Andrzejowi. Proszę bardzo.
Ja jeszcze raz dziękuję wszystkim opiekunom, ale to bardzo, bardzo wszystkim opiekunom dziękuję za opiekę na trasie, za wypisywanie wyników i dziękuję panu wójtowi, że nie szczędził kilka groszy na wasze nagrody. I w 10. Mistrzostwach Gminy Małkinia nagradzamy kategorię pierwszą klasy 1-2. Kategoria dziewczęta, trzecie miejsce Zęgota Weronika, Szkoła Podstawowa numer 2 Małkinia. Zapraszamy.
Gratuluję.
Drugie miejsce Kraszewska Julia, Szkoła Podstawowa numer 2 Małkinia. Brawo. I pierwsze miejsce, witamy mistrzynię gminy Małkinia Górna na rok 2009, Dydek Michalina, Szkoła Podstawowa numer 2. I zapraszamy 1-2. Trzecie miejsce, Mazurek Marcin, Szkoła Podstawowa Prostyń. Mazurek Marcin, brązowy medal.
Gratuluję.
Drugie miejsce, srebrny medal. Rostkowski Maciej, Szkoła Podstawowa numer 2.
Gratuluję.
I pierwsze miejsce, mistrz gminy Małkinia na rok 2009, klasy 1-2, reprezentant Szkoły Podstawowej numer 2, Żurawski Łukasz.
Kategoria druga, klasy 3-4. Trzecie miejsce dziewczęta. Szkoła Podstawowa Prostyń, Królik Katarzyna. Wielkie brawa. Drugie miejsce, srebrny medal. Reprezentantka Szkoły Podstawowej Prostyń, Spaltabaka Joanna. I pierwsze miejsce, reprezentantka Szkoły Podstawowej numer 1 Małkinia, mistrzyni gminy Małkinia rok 2009, Zawisza Natalia. Zapraszamy. I nagradzamy kategorię drugą chłopcy klasy 3-4. Suszczyński Damian, trzecie miejsce, brązowy medal, Szkoła Podstawowa numer 2. Drugie miejsce, również Szkoła Podstawowa numer 2 Małkinia, Szram Konrad. Zapraszamy. I pierwsze miejsce w tej kategorii, również reprezentant Szkoły Podstawowej numer 2 Małkinia, Wachowski Piotr. Klasy 5-6. Trzecie miejsce Fydrych Natalia, Szkoła Podstawowa numer 2 Małkinia. Zapraszamy. Drugie miejsce, jak pamiętam, już nie pierwszy medal w ogóle w tych mistrzostwach kolejnych, Rutkowska Ewelina, Szkoła Podstawowa numer 2. I teraz seria samych multimedalistek. A za chwilę wejdzie już na scenę mega gwiazda, złoty medal, Szkoła Podstawowa numer 2 Małkinia, Talarek Aleksandra. I zobacz, sięgnijcie w przyszłość sportu biegowego w gminie Małkinia Górna. Wszyscy medaliści w tej kategorii, kategorii chłopców i dziewcząt, Szkoła Podstawowa numer 2 Małkinia. Kategoria trzecia, teraz chłopcy.
Klasy 5-6, trzecie miejsce, brązowy medal, Szkoła Podstawowa 2 Małkinia, Dydek Bartłomiej. Srebrny medal, kolejny w tych mistrzostwach, Maliszewski Rafał, Szkoła Podstawowa 2 Małkinia. I za chwilę powitamy mistrza gminy Małkinia w tej kategorii ze wspaniałej szkoły w Orle, Kosobucki Kamil. Witamy! Brawa dla mistrza gminy Małkinia Górna. I teraz będziemy nagradzali dziewczęta gimnazjum. Tutaj hegemonia biegaczek z Prostyni. Trzecie miejsce. Brązowy medal Starzyńska Magdalena. Zapraszamy. Srebrny medal mistrzyni Małkinia z poprzedniego roku. Dzisiaj srebrny medal, też pięknie. Brzuska Dominika, Publiczne Gimnazjum numer 1. I witamy mistrzynię gminy na 2009 kategorii gimnazjów. Spaltabaka Karolina, Publiczne Gimnazjum Prostyń. I nagradzamy chłopców, kategoria gimnazja. Brązowy medal, uczeń Publicznego Gimnazjum numer 1 Małkini Górnej, Skłodowski Maciej. Srebrny medal, drugie miejsce. Publiczne Gimnazjum Prostyń, Kucharek Adrian. Zapraszamy na scenę.
Andrzej to ojciec? Gratuluję serdecznie.
I zapraszamy mistrza gminy na 2009, kategoria gimnazja, Sobotka Hubert.